Siema. Skałki dzisiaj, las, las iglasty taki, liściasty, mieszany. No jest klimat, lubię tereny górskie, las iglasty i mieszany i tak dalej. Fajnie się dotlenię, wrócę do domu za parę godzin, usiądę na komputer, będę się czuł jak król. Pamiętajcie, że warto robić na początek, wychodzić ze strefy komfortu, robić nadwysiłki, ponieważ jak z rana idziesz do pracy, bądź jak nie masz pracy, masz pracę zdalną, internetową, musisz robić nadwysiłki, żeby organizm, ta krew była zakrzepnięta, yy, organizm, mózg był dotleniony, yy, chodził na najwyższych obrotach i żebyś ty się zarypiście czuł, jak wrócisz do domu, włączysz sobie komputerek i poczujesz taką ulgę, że super było na dworze, usiądę sobie na komputerku, odpocznę i tak dalej, nie? A taka promowanie, że wstajesz rano, dużo żresz na śniadanie, włączasz komputer, tak robi dużo ludzi, to nie, nie. Robiłem tak i dlatego dzisiaj ludzie mają bardzo dużo tych chorób typu depresja. Kiedyś tego nawet nie było Dlaczego tak dużo. Dlaczego? Bo żyjemy w bardzo wygodnych czasach, a ciężko nie mieć depresji, jak się siedzi w domu cały dzień na dupie, nie masz w życiu swoim żadnego celu i sensu i siedzisz na komputerze, przeoglądasz jakieś durnowate seriale na Netflixie, żresz jakieś frytki, gapisz się w ten ekran, to, to jest kwestia czasu. To jest, to jest, to jest właśnie, to jak, jak chcesz mieć depresję, to taką, włącz komputer z rana, zjedz tłuste frytki na oleju roślinnym, oglądaj sobie seriale i tak rób każdego dnia, nie wychodź z domu, nie dostarczaj witamin żadnych z powietrza, nie trenuj żadnych sportów, zwłaszcza wytrzymałościowych, bo one budują charakter, no i masz depresję, nie? Mówię wam, kiedyś były czasy cięższe, było gorzej niż teraz, nie było komputerów, samolotów, aut, ale każde czasy mają jakiś minus. Dzisiejszy czas jest ta, ma taki minus taki, że ludzie są rozleniwieni i jest teraz lepiej, ja się zgadzam, że jest teraz lepiej niż kiedyś w średniowieczu, że można na komputerze posiedzieć na internecie, poczytać jakieś informacje fajne. Tylko ja z tego bardzo mądrze korzystam, bo ja sobie idę rano na dwór do pracy, robię nadwysiłki i wracam zmęczony, tak pozytywnie zmęczony od natury. Siadam na ten komputer i czuję się jak taki, taki heros. Że teraz będę się uczył, a nie, że jak takie warzywo dziecko, że wstaje rano, włącza jakąś Fortnite'a gierkę, jasność monitora na maksa, męczy oczy, yy, żre jakieś tłuste, tłuszczowe gówna, jakieś gówna cukrowe i później tego, jak to się nazywa? Yy, siedzi, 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 a potem robi spacerek z pieskiem dwadzieścia minut i znowu cały dzień siedzi. To ja się nie dziwię, że ma okularki na oczach, popsute oczy, siatkówkę oka popsutą w młodym wieku, depresję, I, i tak dalej. I depresje u kobiet są jeszcze częściej widoczne niż u mężczyzn, dlatego że one tym bardziej, jak mężczyźni są leniwi w dzisiejszych czasach, nie chcą ruszyć dupy z domu, to kobiety mają coś takiego razy dwa. Jak kobieta wyjdzie na dwór, to tylko na spacerek, żeby pokręcić dupą. Nie widziałem, żeby jakieś kobiety miały jakieś grupy, gdzie biegały po górach. No są takie kobiety, powie, pokażecie mi zaraz. No są, są, ale mało. Goście też są, że tam na rolkach jeździ, widziałem dzisiaj jakiś gościu, jakiś ziomek na rowerze. No i najczęściej ludzie, którzy regularnie trenują sport, nie mają tych, tych depresji. Jak to jest? Jak ci ludzie, którzy mają cel w życiu, sens w życiu, udany, udany y, związek z kobietą czy mężczyzną, zależy z jakiej strony patrzysz, udane małżeństwa, udany cel w życiu, sport trenują, jakoś nie mają tej depresji. Kto ma depresję? Najczęściej ludzie, co nic nie robią, nieudane związki, jakiś polig- poligamiczny tryb życia, czy typu u kobiet często puszczanie się i tak dalej. No i z tego się biorą te depresje. Nie wiem. Tak ciągle słyszę depresja, depresja, ciężka choroba. No, ciężko nie mieć depresji, jak się nic nie robi w życiu. I nie ma się sensu w życiu, celu w życiu i nic się nie robi. Siedzisz w domu na kompie albo na Netflixie, przeglądasz seriale. Parę dni yy, depresja, bo organizm nasz ludzki jest stworzony do życia przez miliony lat w naturze. A nie żeby przy żarówce siedzieć przed komputerkiem. I jeszcze oczy sobie popsujesz. To będzie depresja plus zepsuty wzrok, nie? <laughs>